Gra Dying Light otrzyma dodatek inspirowany anulowaną produkcją firmy Techland. Jak zdobyć nowy zegarek w Call of Duty Warzone Modern Warfare? Gra wzbogacona w nowe funkcje, a wkrótce balans najbardziej uciążliwych broni. Firma Electronic Arts potwierdza, Battlefield sześć już w przyszłym roku. Spora szansa dla polskiej gry W W trzy. Studio rozpoczyna współpracę z wydawcą My.Games. Już wkrótce piąty sezon Apex Legends. Firma ujawnia nową ciekawą legendę. A także poznaliśmy datę premiery polskiej gry Total Tank Simulator. Z tej też okazji pojawił się nowy zwiastun. Witam Was bardzo serdecznie, jestem Mestre i zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka z serii GameStreak. Nikt nie wie, skąd się wziął dziwny automat do gier. Pewnego dnia mieszkańcy wieży po prostu znaleźli go w piwnicy po nietypowej awarii zasilania. Przenieśli go na piętro, nie mając pojęcia, na co tak naprawdę się natknęli. Takimi słowami rozpoczyna się opis kolejnego płatnego dodatku do polskiej gry Dying Light, która swoją premierę miała w dwa tysiące piętnastym roku.
You come to us like a snake in the grass.
Jak się zupełnie niespodziewanie okazuje, otrzyma ona klimatyczny dodatek zatytułowany hellraid.
Here, in a city of lies. You are the biggest liar of them all.
Jest to o tyle interesujące, iż dodatek oparty będzie na nieukończonej kilka lat wcześniej innej gry tego studia, noszącej roboczą nazwę właśnie hellraid.
In paradise, can't you see?
Miał to być tak zwany slasher, którego akcja osadzona została w świecie fantasy. Podobnie jak w grach serii Doom mieliśmy zmierzyć się z tajemniczymi siłami ciemności. Jednak gra nigdy nie została ukończona. Nieukończona nie oznacza, jak widać dla studia Techland, zapomniana, bowiem jak informują twórcy, w Dying Light pojawi się sporo odniesień, lokacji, a także tryb nawiązujący do tej produkcji. Dodatek pojawi się już latem tego roku. Kolejna informacja dotyczy gry Call of Duty Warzone, która za sprawą najnowszej aktualizacji w końcu pozwala na upuszczanie broni podczas rozgrywki. I była to jedna z najczęściej wymienianych opcji, których brakowało graczom podczas zabawy. Jak wygląda to w praktyce? Otóż otwieracie to samo menu, w którym możecie poprosić o amunicję lub ją upuścić, w którym pojawiła się teraz identyczna opcja dotycząca właśnie broni.
Jednak najnowsza aktualizacja wciąż nie naprawia dwóch poważnych problemów związanych z balansem broni nie tylko w Warzone, ale także w trybach wieloosobowych gry Call of Duty Modern Warfare. Chodzi oczywiście o zbyt mocny rewolwer, którego gracze używają w połączeniu z perkiem Akimbo, umożliwiającym jednoczesne używanie dwóch takich broni. Jest to chyba aktualnie najskuteczniejsza broń w grze, jednocześnie jedna z najbardziej irytujących. Drugi problem z balansem dotyczy, jak zapewne sami się przekonaliście, granatników takich jak choćby R P G, które psują niemal każdą rozgrywkę i skutecznie zniechęcają do gry. Dobra informacja jest taka, że twórcy już pracują nad zmianami w tej kwestii i wkrótce pojawić ma się odpowiednia aktualizacja. Informacją tą podzielił się z graczami jeden z twórców gry w jednym ze swoich tweetów. Kolejna wiadomość związana z tą grą dotyczy już zegarka, jaki możecie zdobyć zupełnie za darmo. Jak możemy przeczytać na oficjalnej stronie gry, aby zdobyć zegarek, należy ściągnąć na swojego smartfona grę Call of Duty Mobile, a następnie zalogować się na tym samym koncie, którego używacie w Warzone lub Call of Duty Modern Warfare. Zegarek pojawi się w waszym wyposażeniu w ciągu siedemdziesięciu dwóch godzin. Jeśli czekaliście na oficjalne informacje mówiące o kolejnej odsłonie serii Battlefield, to mam dla was ciekawą wiadomość. Jak się okazuje, firma Electronic Arts oficjalnie potwierdziła, iż gra pojawi się w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Informacją tą podzielił się przedstawiciel firmy na łamach serwisu I G N, przy okazji informując, iż gra Star Wars Battlefront dwa również przestaje być wspierana pod względem zawartości. Co ciekawe, jak informują deweloperzy, w pracę nad grą zaangażowanych jest aktualnie mnóstwo osób z różnych działów studia DICE, którzy skupiają się głównie na konsolach nowej generacji. Należy jednak podkreślić, że studio DICE L A, które wcześniej pracowało między innymi przy naprawianiu gry Battlefield cztery, tym razem nie bierze udziału w procesie powstawania kolejnej części. Jak informują, studio to pracuje nad zupełnie innym, niezapowiedzianym jeszcze projektem. Studio The Farm pięćdziesiąt jeden oficjalnie poinformowało, iż nawiązało współpracę z wydawcą My Games w kwestii gry World War trzy. Oznacza to, że wbrew podejrzeniom graczy tytuł nie został porzucony, ale deweloperzy przygotowują się do premiery tej produkcji. No dobrze, ale co to oznacza dla samej gry? Jak wspominają twórcy, współpraca ma zaowocować sporymi zmianami pod względem projektu gry, który ponownie wraca na deski kreślarskie, a jego wybrane elementy będą tworzone od podstaw. Chodzi głównie o system rozwoju postaci, nowe animacje, które swoją drogą możecie zobaczyć na materiale, sposób poruszania się wirtualnych żołnierzy, a także zupełnie nowy interfejs użytkownika. Co ciekawe, to jak koncepcyjnie będzie wyglądał nowy interfejs, możecie zobaczyć na tej oto grafice.
Mało tego, do gry trafi nowy teatr wojenny, a więc Azja. Oprócz tego gry już wkrótce nie będzie można kupić na platformie Steam w formie wczesnego dostępu, a zagrać będą mogły jedynie te osoby, które zakupiły ją wcześniej. Gra W W trzy pojawić ma się ponownie dopiero na premierę.
My world was shattered that day, and my path was now a fog of unknowns.
Kolejna wiadomość dotyczy gry Apex Legends, która już wkrótce otrzyma kolejną zawartość związaną z mającą się odbyć dwunastego maja premierą piątego sezonu.
The system tried to erase the tragedy, but some wounds are too deep to ever truly heal.
Gra oprócz nowego trybu zadań, w trakcie którego gracze będą zarówno polowali na skarby oraz odkrywali tajemnice sezonu, wzbogacona zostanie o kolejną ciekawą legendę.
I've always felt it in my blood. I am and a good one at that.
Przed wami tajemnicza Loba.
It was the only way I felt true to myself. And those same feelings grew into opportunity.
Osierocona w dzieciństwie Loba napędzana żądzą zemsty na Revenancie za zamordowanie jej rodziców, aby przeżyć zmuszona była kraść i bardzo szybko stała się jedną z najlepszych złodziejek o niezwykłych umiejętnościach.
Until now. There we are. I'm off to bed.
Kiedy więc przypadkowo dowiaduje się, że w igrzyskach Apex bierze udział sam Revenant, bez namysłu postanawia dołączyć.
What are you talking about?
I found him.
Przypomnę tylko, że nowy sezon pojawi się już dwunastego maja. Ostatnia już na dzisiaj wiadomość związana jest z polską grą Total Tank Simulator, o której opowiadałem wam w jednym z poprzednich odcinków. Jak się okazuje, premiera gry odbędzie się już dwudziestego maja na platformie Steam, a z tej też okazji twórcy opublikowali najnowszy zwiastun. Przypomnę tylko, że T T S to gra, której akcja umiejscowiona została w okresie drugiej wojny światowej. My wcielamy się w dowódcę wojsk jednej z wybranej nacji, a naszym celem jest pokonanie wrogiej armii. Do gry zaimplementowana została destrukcja otoczenia, a zniszczyć będziemy mogli niemal całą mapę. Gra wyróżnia się oryginalną stylistyką, a także ogromną ilością jednostek, nad którymi przejmiemy kontrolę. Dla przykładu będzie to piechota, czołgi, pojazdy opancerzone, a także samoloty. Jednak co interesujące, nie zabraknie także konstrukcji prototypowych. W mojej ocenie jest to jedna z ciekawszych i bardziej oryginalnych propozycji w tym miesiącu. A tymczasem z mojej strony to wszystko na dzisiaj. Dzięki serdeczne za uwagę i do zobaczenia już wkrótce. Trzymajcie się. Cześć.